Hej moi kochani, witam się z wami z powrotem z Dubaju. Jak zaraz usłyszycie, jest i on, <laughs> tak myślałam, a za mną bałagan, ponieważ wróciłam wczoraj o 3:00 w nocy i przywitało mnie całe zapleśniałe mieszkanie. Przepraszam cię, koteczku, że musiałeś to wdychać. Nie było to dla mnie zdziwienie, bo już niania do kotka mnie informowała, że tak się zaczęło dziać. Więc co udało mi się zrobić, to zorganizować kogoś, kto zajmuje się zabieraniem takich gratów i zabrali nam kanapę, zabrali nam telewizor, nie telewizor, tylko tą półkę na telewizor i zabrali nam lustro. To są wszystkie rzeczy, które były w szafie. Będzie to bardzo ciekawe zadanie zobaczyć w ogóle, co my tu mamy. <laughs> Grzybobranie, no klasyk musi być. Więc chyba jutro będę to segregowała, bo już <laughs> dzisiaj naprawdę nie mam sił. Jestem załamana, naprawdę. Musiałam kupić nowe meble, które dojdą dopiero 9 października, a ja chyba bardzo możliwe, że mnie już nie będzie. Jutro do nich zadzwonię i spytam się, czy jest możliwość jakiejś szybszej wysyłki tych rzeczy, no bo jak żyć? Masakra, masakra. Naprawdę jestem załamana, ale nie chcę się tym aż tak przejmować. No w sumie to nie za bardzo mam czas się tym przejmować, ponieważ muszę robić. A z tym kwiatem też jest dobra historia, ponieważ mamy go od początku tego mieszkania i ja się cieszyłam, że pierwszy raz w życiu mam roślinkę, która mi nie zdechła i naprawdę byłam z niego <laughs> zadowolona. I nie wiem czemu przez ostatnie tygodnie kotkowi się ten kwiat zaczął podobać i zaczął go gryźć, a on jest szkodliwy dla kotków, więc niania mówiła, że kot codziennie wymiotował i już prawie wylądował u weterynarza. Dopiero poprosiłam ją, żeby dała ten kwiat na balkon. No i oczywiście to pomogło, bo przestał go jeść, przez co przestał wymiotować. Ale nie wiem, co mu odbiło, naprawdę. 2 lata tego kwiata mamy w domu i nigdy po prostu się nim nie zainteresował, a teraz jakoś ciągle go gryzie. No już się zbliża. Kupiłam taki specyfik, który ma za zadanie odstraszać kiciusie i wypsikałam całą tą donicę, <laughs> więc mam nadzieję, że to pomoże, ponieważ naprawdę szkoda mi tego kwiata. To jest jedyna roślina żywa, którą mamy w domu i która w ogóle przetrwała z naszym stylem życia. I no nie wiem, chciałabym ją zostawić, jak nie, no to zobaczę parę dni, jak nie, to oddam koleżance, ale byłoby mi szkoda. Taką zrobiłam konstrukcję na noc.
Przykryłam te liście, które są najniżej. <laughs> Żeby może ten kocur się do tego nie dostał. Kolejny dzień, właśnie wstałam. No i co? Zaczynamy. O, idę tylko znaleźć jakiś ubiór, który będzie dobry do sprzątania. Nie za dużo sprzątam w życiu, szczerze wam się przyznam, więc nie wiem, co powinno się mieć na sobie, ale myślałam o jakimś dresie. Aż się boję otworzyć tą szafę. Dobra, coś znajdę. Jakiś dres i podkoszulek, żeby było wygodnie i żeby to było łatwo wyprać. Okej, znalazłam idealne spodnie. Są to spodnie, kiedy poczułam wenę i pomyślałam, że będę artystką. Kupiłam więc farby i zaczęłam malować, po czym okazało się, że jednak artystką nie jestem, ale farba na spodniach się nie sprała. Zatrzymałam je na taką właśnie okazję. Wiedziałam, że taka okazja się kiedyś przytrafi. I do tego biały, splamiony podkoszulek. Ja właśnie dlatego takie rzeczy trzymam w szafie, a nie wyrzucam, bo to jednak się czasami przydaje. No i wiadomo, na głowie artystyczny nieład, splamiony podkoszulek, jeszcze bardziej splamione spodnie i jestem gotowa. Tylko nie za bardzo wiem, od czego zacząć, ponieważ wiadomo, moim priorytetem jest środek domu, bo tutaj w tym miejscu muszę mieszkać, ale balkon też nie <laughs> wygląda najlepiej. Po pierwsze, nie wiem, czy widać, ale to jest tak brudna szyba. Tutaj jest ziemia do kwiatków. No i tutaj, jak widzicie, jest mega brudna podłoga. Tutaj jest choinka cała zapiaskowana, ponieważ była burza piaskowa. I kurde, nie wiem, bo może i powinnam od tego zacząć, ale potem nie zdążę zrobić tego, a jakoś żyć trzeba. Chyba zabiorę się za to. A, jeszcze jest kuchnia. O Jezus. Jeszcze, tu już się w sumie za to zabrałam. Za kuchnię. Muszę umyć to. Nienawidzę takich palników, które się rozbiera, ponieważ uważam, że jest w tym więcej zachodu niż bez tego. I więcej czyszczenia niż taka indukcyjna płyta, którą się tylko psik, psik i umyję. <laughs> Znalazłam w ogóle z naszej wyprawy do Filipin. Znalazłam właśnie takie suszone ryby, które mieliśmy spróbować, ale jednak sama się nie odważyłam i stwierdziłam, że One są jeszcze dobre chyba do kiedy? 15? O nie, czy oni mają amerykańską datę ważności? Tak, że miesiąc jest wcześniej. 5, 15. Dobra, dupa. Te są przeterminowane, tutaj wyrzucę, a te 8, 10. No to też. Myślałam, że to jest do 8 października, ale skoro te mają 15 jako drugie, no to jednak wydaje mi się, że to jest amerykański styl, w którym pierwszy jest miesiąc, a drugi dzień. Dobra, nieważne, to nikomu tego nie dam i to wyrzucam do kosza. Fuj. Dobra, cieszę się, że tego nie spróbowałam. Biorę się za mycie tego. Ale priorytety najpierw, czyli musimy odwalić jakąś muzyczkę, żeby się lepiej pracowało. Wiadomeczka. RMF-ik. To ja uwielbiam słuchać RMF-u, bo mnie to jakoś przybliża do domu. Jak słyszę polską muzykę. Znaczy muzyka akurat nie jest polska, ale tam reklamy są po polsku i pan z wiadomościami <laughs> mówi po polsku. Więc się czuję jak w domu. Tylko reklam trzeba wysłać. Czy to nie jest znak, że wyświetliła mi się reklama pań sprzątających? 25 zł za godzinę. Właśnie dlatego ja zazwyczaj nie sprzątam i dlatego ja się zastanawiam, czy w ogóle jest sens, żebym ja to wszystko sprzątała. 25 zł za godzinę i pani profesjonalnie przyjdzie tutaj, wszystko wysprząta, jeszcze się ucieszy, dam jej zarobić. No i chyba wszyscy na to wygrywają, wiecie co? Chyba nie będę tego sprzątała. <laughs> Chyba nie będę tego sprzątała, tylko, dobra, postanowiłam. Ja po prostu sobie poogarniam te rzeczy, no bo jednak pani sprzątająca nie wie, co wyrzucić, a co jest ważne. Więc ja sobie posegreguję te rzeczy, a potem zamówię panią sprzątającą. No bo tak jest lepiej. Pomogę jej znaleźć pracę, bo ona sobie siedzi teraz i myśli, kurczę, może by ktoś mnie zamówił, bo potrzebuję pieniędzy. No, a ja jej taką pracę załatwię bez niczego. Tutaj jest dużo do sprzątania. Plus ja zazwyczaj tym paniom sprzątającym daję moje ubrania, w których już nie chodzę. Ale to musiałabym posegregować szafę, nieważne. Wytnijmy to. Ale tak! Ale wymyśliliśmy, Kiciusiu, ale jesteśmy mądrzy!
Ale jesteśmy mądrzy i pójdziemy sobie do kina, tak? No ty nie pójdziesz, ale ja pójdę. Dobra, idziemy dalej. Tutaj są gry, grzybobranie, wiadomo, musi zostać. W każdym domu powinno być grzybobranie. Mamy też kiciusie, ale coś to jest lekkie. Chyba je gdzieś przełożyłam. Kurde, zawsze mnie wkurza, że te wszystkie gry mają takie wielkie opakowania, a tam mało rzeczy jest w środku, więc ja zazwyczaj właśnie sobie to przepakowywuję do takich siateczek i biorę ze sobą na lot, bo wtedy mi się to mieści do walizki łatwo. Te Bad Choices to graliśmy <laughs> na moim panieńskim i to jest prześwietna gra. Czy wolałbyś ocalić jedną osobę z rodziny, która jest ci bliska, czy ocalić 100 tysięcy obcych ludzi? No i tak musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie i wytłumaczyć, dlaczego tak odpowiedziałeś. Super gra, naprawdę. Wydaje mi się, że też fajna by była taka dla rozluźnienia atmosfery z nowo poznanymi ludźmi może z pracy. Ta za to znowu to są bardziej jak kalambury. To jest super gra, ale jak widzicie, to pudełko ze mną cały świat <laughs> zwiedziło, więc już jest całe zniszczone, też muszę znaleźć coś innego dla niego. Tutaj znowu macie 5 sekund i tutaj ten czas odmierza taka klepsydra i macie w 5 sekund powiedzieć, nazwać 3 rzeczy, na przykład jak można wykorzystać rajstopki. 3 różne rzeczy, jak je można wykorzystać. Na przykład, <laughs> teraz wam dam przykład, no na przykład, dobra, pierwsze założyć, drugie, moja babcia zawsze w tych rajstopach suszyła orzechy. <laughs> No to macie drugi, a trzeci, nie wiem, to jest bardzo niecenzurowane, bo właśnie mi przyszło do głowy, że zamiast prezerwatywy. Ale widzicie, właśnie o to chodzi, że jak macie taką presję czasów i tylko 5 sekund, to wychodzą takie głupstwa, takie głupoty się mówi, że naprawdę jest to prześmieszne. No i klasyk swojego gatunku jeszcze, czyli Monopol. Dobra, te gry zostają, Monopoly oczywiście zostaje. Tutaj przechodzimy dalej do naszych fotoksiążek. To jest jedna z Polski. To było nasz pierwszy raz wspólny w Polsce. Fotoksiążki to są naprawdę mega zarąbiste pamiątki, naprawdę. Tu chyba potem pod koniec będzie jeszcze ślub mojej kuzynki Andzi. Tak, to jest nasz pierwszy wspólny wyjazd. Dopiero się <laughs> poznaliśmy i wyjechaliśmy do Georgii. Georgia, jak to się? Gruzja chyba, tak? Dobrze mówię? Był to taki pierwszy wyjazd, gdzie tak naprawdę zobaczymy, czy będziemy razem, czy nie, no bo Pierwszy raz spędzamy ze sobą tyle czasu, tak dzień i noc. Ale jak widzicie, obrączka jest, czyli jednak nam wyszło. A potem naszym drugim wyjazdem była Sri Lanka. Tutaj mamy. I też, jak widzicie, był COVID i tutaj my ściągliśmy sobie maseczki chyba tylko do zdjęcia, ale cały samolot był pusty. Mieliśmy cały samolot dla nas, tam nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery osoby i tutaj stewardesa. Także hotel też był cały dla nas, tam mało ludzi wtedy wyjeżdżało, ale to była przefajna wycieczka, naprawdę. O, tutaj w sanktuarium słoni. A tutaj od taty dostałam książkę, to była moja pierwsza fotoksiążka, już jest trochę wyniszczona. Jak dostałam pracę w Emiratach, to tata mi taką książkę właśnie dał ze wspomnieniami. <laughs> A tutaj, kochani, kupiłam repetytorium z języka polskiego, ponieważ zauważyłam, że mój język polski, przez to, że w ogóle go nie używam na co dzień, się robi trochę średni i zaczynam mówić powoli jak Joanna Krupa. <laughs> Więc stwierdziłam, że kupię repetytorium, to na pewno mi to pomoże. Otworzyłam tą książkę raz, ale wydaje mi się, że to w ogóle nie ma sensu, bo to są wszystkie takie jakieś rzeczy typu lektury. To też jest ciekawe, na pewno sobie tą książkę zostawię, ale to nie jest to, o co mi chodziło. <laughs> I jakoś rzadko po nią sięgam, o dziwo.
Who could see the will of time?
Okej, więc oficjalnie posegregowałam książki i to są książki, których się będę pozbywała. Kotku, <laughs> ty się nie chcesz ich pozbyć? To są książki, które tak naprawdę jak się raz przeczyta, to to już wszystko wystarczy, już się wie, o co chodzi. Raczej się do nich nie wracam. Większość z nich widzę, że jest polska, no to chyba na jakiejś polskiej grupie Polacy w Dubaju napiszę, czy ktoś nie chce ich przygarnąć. A tutaj jest sekcja książek, które sobie zostawię. Są to książki albo które zaczęłam czytać, nie skończyłam, albo które na przykład tak jak ta, do których po prostu lubię sobie wracać. No, także też pokaźna sumka jeszcze mi tutaj zostanie. Jeszcze sobie je posegregowałam. Tutaj są bardziej takie psychologiczne książki i takie, no, bardziej życiowe. Tak samo tutaj chyba w sumie większość mam takich książek. A tutaj znowu jest fikcja, jakiś Takie głupotki. A tutaj rzeczy, które sobie zostawiam tak, żebym miała pod ręką, bo jestem akurat w trakcie czytania tych dwóch książek. Te książki <laughs> lubię dzień sobie zaczynać, czytając jeden rozdział właśnie którejś z tych książek. Jakoś mnie to pozytywnie nastraja do życia. Tą lubię mieć pod ręką. Po prostu czasami lubię sobie przeczytać jeden taki rozdział. I tak, także te zostają na stół gdzieś. Znajduję też dużą ilość zabawek z jajka niespodzianki, bo ja uwielbiam jajka niespodziankę, no ale potem, aha, budzik dzwoni, ponieważ za godzinę mam terapię. A tutaj mam czasopisma i może to się wyda komuś głupiutkie, ale ja, to znaczy tak, 99% to jednak są czasopisma, które po prostu z ciekawości sobie czytam bez żadnego powodu, ale też dla mnie ważne było, żeby sobie kupić czasopismo z mojego ślubu. W sensie nie ma tam mojego ślubu, ale po prostu, że to czasopismo było właśnie dostępne w czasie mojego ślubu. Jest to październik, ślub był we wrześniu, ale jak wiemy, czasopisma są jakby z miesięcznym wyprzedzeniem. I wydaje mi się, że tak za 20 lat fajnie będzie przeglądnąć i zobaczyć, co było modne, z kim były wywiady, o czym się mówiło w tamtych czasach. Wydaje mi się, że to jest fajna pamiątka, lubię takie rzeczy. To czasopismo wydaje mi się, że też właśnie za 20-30 lat to będzie ciekawe zobaczyć, jakie kobiety były ikonami i legendami w 2024 roku. Znalazłam też kaczkę, czy tam gęś, nie wiem kiedyś, co mi przyszło do głowy. Byłam na takim <laughs> targu w Dubaju i zobaczyłam taką gęś, która trzyma na sobie wino. To jest taki stojak do wina. No nie mam teraz tutaj, żeby wam zaprezentować. Powinna tak trzymać sobie, o, wino i uważałam wtedy, że to jest po prostu wspaniały pomysł. I teraz co mam z nią zrobić? Dobra, moi kochani, ja już muszę wychodzić niedługo. Muszę wziąć prysznic i zacząć się zbierać, ponieważ mam tego psychologa teraz, ale i tak jestem pod wrażeniem tego, co udało mi się zrobić. Tutaj są książki, które zostawiam. Tutaj są książki i kaczka, które oddaję. Tutaj rzeczy, które muszę znaleźć miejsce. Wezmę szybko prysznic i włożę pod prysznic drzewko oliwne i to drugie drzewko. A jutro zajmę się resztą, ponieważ mam teraz terapię. Po terapii idę do dentysty, po dentyście widzę się z koleżanką, idę do kina. Tak, kochanie, zostaniesz sobie tutaj sam.
Drzewko oliwne się suszy, a teraz czas na fikusa. Nie wiem, jaka jest procedura czyszczenia takich sztucznych kwiatów, ale ja nie mam cierpliwości, żeby każdego listka osobno, więc prysznic i będzie. Lecę, narzuciłam na siebie jakieś czarne ciuchy, ponieważ nie mam czasu <laughs> myśleć, co do siebie pasuje. Jestem właśnie na parkingu i zaraz zobaczę mój samochód, o którego się obawiam, ponieważ nie było mnie 6 tygodni, więc może być w stanie... Mogło być gorzej. Mogło być gorzej. Koloru może trochę nie widać, to jest granat. Tyle kurzu na nim jest. Ale <laughs> jest. To będzie satysfakcjonujący widok. Wow. Trzymajcie mnie, jestem spóźniona 10 minut, są ogromne korki, a teraz jeszcze mi się wyświetliło to. Podobno powinnam się jak najszybciej zatrzymać w najbliższej stacji i dolać tego kulanta, cokolwiek to jest, ale nie dam rady, się nie mogę się spóźnić. Tutaj na stacji benzynowej jest, jak widzicie, są pokoje do modlitw i też zauważyłam, że można tutaj oddawać ubrania, co jest w sumie dobrym pomysłem, bo na stacji się jest często. Dobra, udało mi się załatwić 3 rzeczy, a mianowicie terapia, która była mega i strasznie mi pomogła. Znalazłam taką super terapeutkę, że naprawdę jest warta każdych pieniędzy, a w ogóle ciekawostka, terapia w Dubaju kosztuje 900 zł za godzinę. Ale tak jak mówię, na szczęście ja mam ubezpieczenie, więc mi to obejmuje, ale terapeutka mam super. Potem poszłam, wymyłam samochód, a trzecią rzecz, którą załatwiłam, to dolałam tego chłodnika. Z racji tego, że nic dzisiaj nie jadłam, kupiłam sobie świeżo wyciskany sok, zielony i batonika Chocapika. Powiem wam taką ciekawostkę, że jak byłam dzieckiem, ja byłam takim niejadkiem i jedyne, co jadłam i kochałam, to właśnie był Chocapic z gorącym mlekiem. I ja to jadłam przez lata, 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 codziennie rano. No, a od tamtej pory nie jadłam, więc jestem ciekawa, to będzie takie wspomnienie dzieciństwa. Dobra, ja teraz biegnę do dentysty, to znaczy jadę i do usłyszenia.
It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized.
Hej, właśnie dojechałam do galerii handlowej, gdzie wybieram się na film do kina z moją przyjaciółką. Idziemy na Beetlejuice, tak bardzo halloweenowo. Dam wam znać w kolejnym vlogu, czy mi się podobało, bo ja chyba już z tego miejsca się z wami pożegnam. I będzie na pewno część druga, ponieważ jak sami widzicie, nawet nie jestem w połowie, a jeżeli chodzi o porządki w moim domu.
Więc zapraszam Was na część drugą, a ja idę teraz się zrelaksować do kina.
Who could see the will of time?
Jestem w kinie i patrzcie, jakie mają fajne popcorny. Ja sobie zamówiłam o smaku Cheetos, spicy, a koleżanka zwykłe solone.
Ours to control. The journey is not ours to control. I'm glad that it is so. I'm lucky.